Hej, witam Was w moim następnym filmiku i dzisiaj będziemy rozmawiać, a raczej ja będę Wam opowiadać e, o tanich, ale dobrych kosmetykach do makijażu i pielęgnacji, e, takich, które na pewno połowa z Was widziała już u mnie, e, gdzieś tam przebrzmiały w jakichś filmikach w ulubieńcach, bądź też w jakichś na przykład e, e, denkach, e, w zakupach kosmetycznych i tak dalej. Od dłuższego czasu zamierzałam się e, nagrać takie coś. Dlaczego? Ponieważ stwierdziłam, że no przede wszystkim ja zazwyczaj używam tanich kosmetyków, tanich, a dobrych, które niejednokrotnie zachwalam i które mam na sobie praktycznie każdego dnia, więc wiem już na przykład, że są dobre, że są sprawdzone, że nie uczulają, nie zapychają i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mogę Wam powiedzieć, że zbierałam się, zbierałam, ale zawsze wybieram coś innego, czyli nagranie stylizacji, nagranie haulu lumpeksowego, e, nagranie na przykład, nie wiem, tak jak ostatnio denka na wesoło e, i no niestety jakoś to odchodziło tak e, i odchodziło i odchodziło. I ostatnio zobaczyłam na kanale u GlamGirl e, właśnie coś takiego, czyli ona sobie wybrała swoje ulubione kosmetyki, tam są kosmetyki do makijażu. Mnie to jakby zainspirowało, popchnęło do przodu i stwierdziłam, a dobra, w końcu to też nagram. Do niej zapraszam Was oczywiście serdecznie na kanał, podam Wam link w opisie, żebyście sobie zobaczyli, bo ona też, e, powiem Wam, pokazuje równie fajne kosmetyki, na które ja mam chrapkę i jak na pewno będę w drogerii, to za czymś takim się rozejrzę. Ale dobra, przechodzimy dzisiaj do moich kosmetyków. Ja zacznę od pielęgnacji, nie ma tego dużo. Na pierwszy ogień, czy tam na tapetę pójdzie zaraz z serii ava, e, Laboratorium Professional Home Spa, e, serum liftingujące do twarzy. Wspominałam o tych ampułkach, bo to są ampułki, to jest pięć ampułek po trzy mililitry. Wspominałam już o nich w jakichś tam ulubieńcach i nadal jestem za tym, żeby każda kobieta w wieku, nie wiem, zależnie, może nie wiek, tu nie chodzi o wiek, czyli nie musimy mieć tam trzydzieści pięć lat, czterdzieści, tylko ogólnie, jeśli czujemy, że nasza skóra straciła e, jędrność, że nie jest taka e, napięta, gładka, chcielibyśmy ją szybko jakoś reanimować, zwłaszcza przed jakimś ważnym wydarzeniem, imprezą, uroczystością rodzinną, e, nie wiem, weselem, karnawałem i tak dalej. Fantastyczne. Dlaczego? Po pierwsze, kładzie się je bardzo szybciutko. Ja robię przed tym peeling na przykład, czy mikrodermabrazję, potem maseczka oczyszczająca, następnie właśnie taka ampułka. Ja kładę jedną ampułkę naraz na całą twarz, szyję i dekolt, powoli okrężnymi ruchami delikatnie wmasowując. Daje mi to taką niesamowitą skórę. Jestem wprost zachwycona, ponieważ skóra natychmiastowo jest napięta. Yy, większość kobiet, które użyło to chociaż raz, od razu zauważa efekt. W ciągu kilku minut, dosłownie pod palcami, zaczynamy czuć różnicę w skórze, że ta skóra jest jakby gęściejsza, bardziej jędrna, napięta i wręcz mamy taki właśnie efekt, że ktoś nam tą skórę naciągnął i zawiązał za uszami. Jak na przykład na tych filmikach, wiecie, gdzie tutaj nacinają i tam coś sobie robią i w ten sposób robią taki lifting właśnie w gabinetach kosmetycznych czy w innych takich na przykład klinikach. To nie jest drogie, ja zamawiam to przez internet, na Allegro sobie wypatruję jakieś tam najtańsze ceny i daję za to około chyba osiemnastu bądź dziewiętnastu złotych. Używam tego średnio raz na siedem dni. Jeśli ktoś miałby większą potrzebę, używałby sobie na przykład, e, nie wiem, co trzy cztery dni. Naprawdę fantastyczne efekty. Jeśli ktoś lubi taki efekt napiętej skóry, wygładzonej, matowej, wręcz jakby takiej lekko przesuszonej, ale to jest tylko taki efekt, bo to nie wysusza skóry, to, jednacze-, to jednocześnie ją nawilża, ale ktoś jakby bardzo lubił i chciał mieć natychmiastowy, także polecam serdecznie. Każda kobieta, która ma właśnie problemy z tym, że już tutaj coś, prawda, owal zaczyna tracić swoje kształty, naprawdę uwierzcie mi, sięgnijcie po to, a nie pożałujecie, zwłaszcza że to jest tanie, a można to, to sobie robić tak zwane właśnie domowe spa u siebie w zaciszu swojej na przykład łazienki. Ja jestem tym zachwycona. Odkładam na bok i pokazuję Wam szybciutko maseczki, które już kupuję namiętnie i nie może być u mnie w sumie tygodnia bez użycia tych maseczek. Maseczka tonizująca, którą już pokazywałam, o której wspominałam, to jest właśnie z Bani Agafi, kolor miętowy, tonizująca, odświeżająca, oczyszczająca i tak dalej. Wszystko naprawdę skóra jest mocno wygładzona, rozjaśniona, jest gotowa na przyjęcie innych składników. Na internecie już widziałam jej chyba cenę po osiem złotych, natomiast ja mam taki właśnie sklep internetowy, w którym jeszcze zamawiam ją po cztery pięćdziesiąt, także jak będziecie chcieli, to mogę link podać w opisie. I następne to są maseczki, które sobie kupuję właśnie w drogerii, ale chyba u Was też będą. To jest to kupiłam w Rossmannie z Dermopharma Plus, to jest liftingująca maseczka w płacie. I to jest druga liftingująca z Mariona za trzy pięćdziesiąt dziewięć, też w płacie, obie liftingują. Ta liftinguje troszeczkę delikatniej, bardziej czujemy taki mm, komfort nawilżenia skóry, że jest taka mięciutka, wygładzona, szczególnie na przykład jeśli kładziemy się wieczorem na noc, położyć sobie takie coś, potem nadmiar oczywiście usunąć wacikiem, czy przemyć skórę na przykład wodą, czy płynem micelarnym i czujemy, że jest taka bardzo mięciutka, aksamitna i jest taka właśnie w strukturze gęściejsza, a to już daje taki efekt bardziej, który właśnie czujemy coś jak po tych ampułkach, że skóra jest nawilżona, ale taka napięta i gęściejsza. Coś jak na przykład czasami użyjemy, wiecie, na włosy e, i czujemy, że one są, każdy włos jest taki gęściejszy i ładniejszy, także to Wam polecam. W naturze to kosztuje około sześć pięćdziesiąt. Następnie z pielęgnacji polecam Wam serdecznie, szczególnie posiadaczkom cery mieszanej, tłustej e, i już z pierwszymi oznakami starzenia. To jest z firmy e, Perfecta, czyli dokładnie Dax Cosmetics. E, to jest krem matująco przeciwzmarszczkowy z koenzymem Q dziesięć. Sięgam po niego od jakichś około dziewięciu lat. Używam go takie dwa słoiczki na rok, ponieważ używam tego raz dziennie, szczególnie przed nałożeniem makijażu. Pierwszy mój krem, który nakładam rano, to jest krem z Effaclar Duo Plus z La Roche. Natomiast gdzieś za jakieś dwie trzy godziny, jeśli kładę makijaż, to piętnaście minut przed tym używam tego.
Uwierzcie mi, efekt rozjaśnionej skóry jest natychmiastowy, zmniejszonych porów, wygładzonych blizn, wygładzonej powierzchni i tak dalej za jedyne dwadzieścia złotych. W Rossmannie to kosztuje dwadzieścia siedem, natomiast ja to kupuję oczywiście w takiej zwykłej drogerii czy chemiku, czy coś takiego, co chyba u każdego z Was jest gdzieś tam na osiedlu. E, dwadzieścia złotych, naprawdę pięćdziesiąt mililitrów. Zobaczcie, tutaj jest taki kolor ekri kremowy i dlatego może to stwarza takie wrażenie rozjaśnionej skóry. Nie zapycha, tyle lat go używam, tyle sło-, słoiczków. To poleciła mi kosmetyczka i nie żałuję, naprawdę to jest coś. Nie wiem, czemu ten krem jest na sferze YouTube'owej tak rzadko wspominany, tak rzadko jest o nim mówione, jak tutaj przybliżę ten słoiczek, kiedy to jest naprawdę jeden z lepszych kremów matujących, który daje efekt matu, ale jednocześnie czujemy nawilżoną skórę. E, mówię, i sk-, ten koenzym Q dziesięć i wszystkie składniki właśnie przeciwzmarszczkowe, też szczególnie dla takich kobiet, e, powyżej trzydziestego roku życia, które borykają się z pierwszymi zmarszczkami, z utratą jędrności, ale z drugiej strony nadal mamy problemy ze skórą. Coś, co nie zapycha i rozjaśnia przebarwienia, blizny i tak dalej, z cynkiem, z tymi wszystkimi, to Wam polecam. Oczywiście serdecznie, <laughs> chyba zaczynam gadać jak typowa dziewczyna z YouTube'a, polecam Wam coś serdecznie. I teraz przejdźmy, słuchajcie, do, e, kolorówki. Z kolorówki szybciutko na tapetę idzie mój ulubiony i ukochany bronzer z W siedem. To jest bronzer i so-, rozświetlacz dwa w jednym. Używam zawsze namiętnie od pół roku. Jestem tym zachwycona. Ten jest kolor delikatnie ciepły, ten jest kolor taki, który pasuje moim zdaniem do każdej karnacji. Nie jest ani zimny, ani nie jest ciepły, taki mniej więcej pośrednio. Przepiękny, daje efekt delikatny, ale jednak widoczny na skórze, tak samo i ten bronzer. Oczywiście, żeby nie było, mam go dzisiaj, te kosmetyki, o których tutaj mówię, mam je w-, y, zrobione po prostu nimi makijaż, żebyście widzieli ten, e, efekt. szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dałam za to w naturze, ale to było pół roku temu, nie wiem ile kosztuje teraz. Wypatrzyłam na kanale Ufokusowanej jakiś rok albo półtorej temu. Taka, zobaczcie, fajna, e, paletka Bronzer Hollywood z W siedem. Jestem tym zachwycona. Za te pieniądze taki bardzo ładny, zobaczcie, efekt rozświetlenia tutaj, e, skóry kości policzkowej. Można używać delikatnie do konturowania, do ocieplania, zależnie jaki macie kolor skóry i czego potrzebujecie. Następną rzecz, o której wspomnę, dobrze, jak już jesteśmy przy tych, e, sypkich do, e, cery, pokażę Wam puder z Pierrene. Mam go od dwóch tygodni, już jestem w nim zakochana. E, puder oczywiście to jest puder, e, ryżowy o numerku zero zero, czyli po prostu biały, transparentny. Nie bieli zbytnio skóry, ale bardzo ładnie matuje za piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, natomiast, e, z tego co wiem, chyba w niektórych sklepach potrafi też kosztować dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale myślę, że za tę pojemność, czyli właśnie osiem gram, nie jest to zbyt wygórowana cena. Bardzo dobrze zmielony, fajnie się nakłada, tutaj ma te dziureczki. Na razie opakowanie mi się nie rozleciało, mam nadzieję, że tak będzie, e, dalej.
I kuleczki, słuchajcie, z wibo Star Glow rozświetlające, jak wiemy, są jeszcze y, brązujące i jakieś tam jeszcze inne. To jest ten zestaw, który ma kuleczki zielone, różowe, fioletowe, czyli mają tak jakby niwelować zaczerwienienia, rozświetlać i tak dalej. Nie wiedziałam na samym początku, jak je używać, ponieważ mówię, kurczę, na rozświetlacz jest za delikatny, natomiast na puder zbyt mocne rozświetlenie. I teraz nauczyłam się, znalazłam na to swój sposób i ten efekt mi się bardzo podoba. Oczywiście też mam tutaj dzisiaj w tym makijażu, że po nałożeniu podkładu kładę oczywiście ten puder, czy jakiś inny puder, jaki tam macie z serii matujący, który pochłania nadmiar sebum, a następnie tym samym dużym pędzlem tutaj, wiecie, w tych kuleczkach sobie, jak nie wiem to powiedzieć, grze-, grzebulkuję, czyli omiatam i tym samym pędzlem nakładam po prostu na całą skórę, tutaj pod oczami, na kości policzkowe, brodę, nos, wszystko czoło. Dlaczego? Ponieważ my, posiadaczki cery e, tłustej, mieszanej i tak dalej, e, lubimy, żeby nam się ta skóra nie świeciła tak tłusto, ale nie lubimy też płaskiego matu, tylko bardziej taki rozświetlony efekt glow na skórze i to właśnie te kuleczki nam to dają. E, teraz powiem Wam, nie wyobrażam sobie bez tego makijażu. Bardzo ładny blask, za cenę chyba około piętnastu złotych w Rossmannie, czy tam szesnastu, można też kupić oczywiście na promocji, bo często się trafiają. Następna rzecz, o której wspomnę, to już będą produkty do makijażu ust. Oczywiście pierwsze, co mi przyszło do głowy i pierwsze, co mi przyszło na myśl, to jest pokazanie Golden Rose, ponieważ ja też jestem zachwycona tymi pomadkami z Golden Rose. Nie wysuszają mi za bardzo ust, natomiast są mocno napigmentowane, e, mają w miarę taki dobry wybór kolorów, szczególnie teraz, wiecie, na jesień, ale i też na lato ta zero trójeczka jest bardzo przyjemna. Ale pomyślałam sobie, okej, kurczę, już wszyscy o nich wiedzą, cały YouTube o nich trąbi, więc pokażę coś innego. Dlatego ja dzisiaj wspomnę o innych pomadkach matujących. Jedną z nich oczywiście mam na ustach i to są pomadki z Wet n Wild. Ja kupiłam je w sierpniu, mieliście okazję, niektó-, niektórzy, bo nie każdy mnie wtedy jeszcze subskrybował, e, pokazywałam je w jakimś haulu kosmetycznym, już oczywiście z takim zamysłem na jesień, bardzo piękne kolory. E, mimo że opakowanie jest takie w miarę, no takie można by powiedzieć, to jest opakowanie troszkę tak jakby tandetne, plastikowe, zwykłe, półprzezroczyste, no nie jakieś ekskluzywne, ale one w normalnej cenie są po około dziewięć złotych, e, oczywiście w drogerii Naturze, natomiast e, teraz z tego co wiem są po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I ja jeden kolorek mam na ustach, to jest Cherry Bomb, to jest ten kolorek, to jest taki bordo, brązowo-bordowy, tak będę go Wam pokazywać. Pokażę oczywiście na ręce za chwilkę. I drugi kolorek to jest yy, Vamp It Up i to już jest taki dosyć ciemny, fioletowy kolor, niemalże taki prawie że czarny. Co mogę powiedzieć o tych pomadkach? Za pięć złotych cudów nie oczekuję, natomiast podoba mi się efekt, bo jest efekt matowych ust, ale nie bardzo matowych. To nie jest taki mat jak po Golden Rose, takiego wżerającego się koloru, ale dość długo się utrzymują. No u mnie wiadomo, ten efekt będzie wyglądał inaczej, bo ja mam dość małe usta i muszę obrysowywać je, wiecie, kredką, wychodzić poza kontur, żeby te usta były bardziej widoczne i dopiero na to kładę pędzelkiem właśnie takie pomadki. Ale ktoś, jeśli ma bardziej pełne usta, to myślę, że będzie zadowolony. Zobaczcie, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć teraz na promocji, a bardzo ładne kolory, szczególnie ten. I ten y, kolor pomadki miałam na sobie w filmiku, w tej ostatniej stylizacji właśnie z tym berecikiem i w tych okularach. Także to tyle mogę o nich powiedzieć i zachęcam Was do kupna, bo naprawdę w tej cenie warto. Jeśli tak jak ja zgubicie, macie tendencję do gubienia pomadek po różnych, wiecie, kieszeniach, torebkach i tak dalej, także myślę, że no pięć złotych to wiecie, nie będzie aż takiej tragedii, można zawsze iść i sobie kupić. I następna pomadka to jest kupiona na tak zwaną pałę z Freedom w Pepco. Stwierdziłam, dobra, niech będzie taki różowiutki kolor na lato w odcieniu Candy Girl sto dwa, tak się nazywa chyba ten kolorek. Zaraz Wam powiem dokładnie, Candy Sweet, przepraszam. E, on jest taki dosyć różowiutki, ale na ustach daje delikatny, półtransparentny efekt, który mi się bardzo podoba i jak za cenę cztery dziewięćdziesiąt dziewięć ładnie nawilża usta i kojarzy mi się przede wszystkim z makijażem wiosennym, taki delikatny, e, różowy kolor, różowe policzki. Naprawdę serdecznie Wam polecam, wypróbujcie jakieś takie pomadeczki za pięć złotych w Pepco. Przechodzimy teraz do makijażu ust, czyli zbliżamy się ku końcowi. Nie wiem czemu rzadko ktoś wspomina o tym tuszu do rzęs. To jest z firmy e, Smart Girls Get More e, trzy D. Z tego, z tej serii są jeszcze takie z zieloną szachownicą, chyba granatową, jakąś inną. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, dostępne w naturze. E, ja to kupuję często na promocji, powiem Wam, jestem bardzo zadowolona. Nie osypuje się, długo jest tuszem wilgotnim, nie wysycha, ma fajną, cienką szczoteczkę i ma za zadanie wydłużać rzęsy i to delikatnie robi. Oczywiście za tę cenę cudów nie oczekuję, że będę mieć wachlarz rzęs, ale jak miałam tusze za pięćdziesiąt złotych, czasami gdzieś kupione na promocji, też te rzęsy wyglądały podobnie, więc skoro wyglądają praktycznie identycznie, po co przepłacać? Zwłaszcza jeśli jesteśmy taką kobietą jak ja, która oczywiście zwraca uwagę na to, co za ile płaci, czy to jest tego warte. To jest warte tych siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a nawet dałabym za to pewnie dwadzieścia kilka złotych. Ja mam rzęsy cienkie, delikatne, długie, których niestety nie widać, jeśli nie są pomalowane. Ale jeśli użyję tego tuszu, delikatnie, wiecie, je wyczeszę, nie skleja, efekt jest ładny. Kupuję to od kilku miesięcy, bodajże odkąd zaczęłam nagrywać na YouTubie.
Zakochałam się w tym tuszu. Wszyscy mówią o Miss Sport i o Lovely i tak dalej, w tych wszystkich seriach. Nie wiem czemu o takich tuszach rzadko w ogóle ktoś wspomina, więc może będę jedną z pierwszych. Także spróbujcie sobie, dorwijcie może nawet gdzieś na promocji za cztery pięćdziesiąt, jeśli się Wam trafi w naturze. Polecam Wam ten tusz. I ostatnią rzecz, którą Wam pokażę, to jest coś do brwi. To już kosztowało chyba dwadzieścia dwa złote, ale jestem z tego niezmiernie zadowolona. Cóż to jest? To jest do stylizacji brwi taki, nie wiem, pomada, nie pomada, tusz do stylizacji brwi, tak bym mogła powiedzieć. Zobaczcie, szczoteczka z kuleczką okrągłą, tutaj czeszemy te brwi na początku, tym niby te dalsze. Ja sobie oczywiście stosuję jak mi wygodniej. Co mi się w niej podoba? To jest niby ciemny brąz, ale ten kolor jest bardziej brązo-szary, grafitowy. Tak mi się wyda, przynajmniej wydaje, tak wygląda na moich brwiach. Zaraz Wam tutaj pokażę, zobaczcie, o, będzie widać efekt, widzicie, to nie jest typowy brąz, tylko taki bardziej chłodny odcień brązu. Tak poszukiwany przez posiadaczki włosów blond albo przez posiadaczki włosów popielatych, które na przykład, dla których jeden środek do stylizacji jest za ciemny, drugi jest za rudy, za żółty, za jasny i tak dalej. Także to naprawdę jestem z tego zadowolona. Jeśli y, użyjemy tego tylko raz, czyli przeczesujemy brwi, żeby one się bardzo, wiecie, nie, krzacz-, nie krzaczkowały, nie ruszały na lewo i na prawo. Efekt jest ładny, delikatny, ale wystarczy dwa trzy razy przeczesać i wtedy mamy taki efekt zagęszczonych brwi bez potrzeby używania pomady. Także to z Maybelline Dark Brown Wam serdecznie też polecam. I na tym oczywiście zakończam. E, mam nadzieję, że e, coś z tego, z tych kosmetyków przypadło Wam do gustu. Być może już niektóre rzeczy używacie. Dajcie oczywiście znać w komentarzach. Ja powiem Wam, jestem z nich zadowolona. Osoby, które jakby są ze mną od dłuższego czasu, od tych kilku miesięcy, wiedzą, że są to naprawdę kosmetyki, które polecałam Wam w niejednych filmikach, które używam i które naprawdę mam praktycznie dzień w dzień lub też na pewno w filmikach na sobie. Dobra, kończę te swoje wywody i tyle. No cóż, chciałabym się jeszcze rozgadać, ale kosmetyki mi się skończyły, także do zobaczenia w następnych filmikach. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.